Witam bardzo serdecznie wszystkie osoby, które są ciekawe i które chciałyby poznać odpowiedź na pytanie, dlaczego nie są w stanie, nie potrafią stworzyć stałej relacji lub stałego związku. Zapraszam serdecznie. Na stole leży 5 talii kart, a każda talia to osobna grupa. Grupa pierwsza, druga, trzecia, czwarta oraz piąta. Przyjrzyj się teraz uważnie kartom i zastanów, z której talii chcesz usłyszeć czytanie dla siebie. Możesz sobie w tym momencie zatrzymać film, żeby się głębiej zastanowić. Jeśli decyzja została już podjęta, to ja przechodzę do czytania dla grupy numer 1. Dlaczego osoby, które wybrały <clears throat> grupę numer 1, nie potrafią stworzyć stałej relacji, stałego związku? Co jest przyczyną? Karty pokażcie, dlaczego osoby, które wybrały grupę numer 1, nie potrafią stworzyć stałego związku. Rydwan, ósemka mieczy oraz wieża. Myślę, że brak w tobie takiej energii życiowej. Jesteś osobą raczej taką zamkniętą w sobie, lękliwą, być może z licznymi kompleksami, z niską samooceną. I bardzo możliwe jest, że trafiasz na osoby, które są bardzo energiczne, które potrzebują ruchu, potrzebują ciągłej zmiany, gnają gdzieś non-stop. I ty w jakiś sposób nie potrafisz tym osobom dotrzymać kroku. I to moim zdaniem wynika właśnie <clears throat> z tej twojej samooceny, tego zakompleksienia. Druga rzecz, która mi się tutaj nasuwa, to mam wrażenie, że ty z góry zakładasz, że ta relacja nie będzie miała prawa bytu, że z tego po prostu nic nie będzie. Że jeśli tylko wejdziesz w tą relację, związek, to za chwilę coś się popsuje. Myślę więc, że <clears throat> aby stworzyć stały związek, stałą relację, musisz popracować nad sobą. Musisz pozbyć się chociaż częściowo tych swoich kompleksów, podnieść swoją samoocenę, spróbować wykrzesać trochę więcej energii życiowej, spróbować dotrzymać kroku osobie, z którą jesteś. Być może wybierać, to znaczy być może wiązać się z kimś, kto jest troszkę mniej energiczny, jeśli ci to nie odpowiada. I przede wszystkim nie zakładać od razu, że pewnie za chwilę wszystko się popsuje, że to nie ma sensu. Idź z prądem. Daj temu wszystkiemu czas. Jeśli się zepsuje, to się zepsuje, bo być może tak miało być. Ale nie zakładaj z góry, że będzie źle. Najważniejsze jednak pracuj nad sobą i pozbądź się tych kompleksów i podnieś swoją samoocenę. Dziękuję grupie numer 1 <clears throat> za uwagę. Mam nadzieję, że moje rady się przydadzą. A teraz grupa numer 2. Dlaczego osoby, które wybrały grupę numer 2, nie potrafią stworzyć stałej relacji, stałego związku? Jaka jest przyczyna, jaki jest powód? Pokażcie karty, dlaczego osoby, które wybrały grupę numer 2, nie potrafią stworzyć stałej relacji, stałego związku.
Czwórka buław, królowa monet oraz paź kielichów. Pierwsza rzecz, która przychodzi mi na myśl, to to, że możesz być typem pracoholika, pracoholiczki. To znaczy dbanie o swoje finanse, o zabezpieczenie finansowe i ta sfera życia odgrywa dla Ciebie bardzo ważną rolę. I skupiasz się na tym tak bardzo, że mam wrażenie czasami po prostu brakuje Ci czasu dla tej drugiej połówki, wtedy, gdy jesteś w związku. Brak Ci takiego luzu i brak Ci czasu, myślę też, na zabawę, ponieważ skupiasz się bardzo na pracy. A druga rzecz, która mi się nasuwa, to to, że być może jesteś mamą lub tatą samotnie wychowującą dziecko. I cały ten swój czas, całą uwagę kierujesz w stronę <clears throat> swojego potomstwa, zapominając czasem o tym, że fajnie byłoby wyjść z partnerem gdzieś tylko we dwoje, że fajnie byłoby zabawić się w jakiś sposób, wyjść gdzieś do ludzi, pobyć tylko we dwoje. Moim zdaniem może tutaj być taka sytuacja, że Ty po prostu zapominasz, że nie jesteś tylko mamą lub tatą, ale że należałoby także poświęcić troszkę więcej uwagi czasami także partnerowi. Także moim zdaniem to powinno być wypośrodkowane. Tak, aby obie strony były zadowolone, aby dziecko nie ucierpiało, dziecko, dzieci, ale także aby partner nie był poszkodowany w tym wszystkim. Żeby czuł, czuła, że też jest dla Ciebie ważny, ważna, że tworzycie taką całość, że nie tylko dziecko, dzieci, ale także ta druga strona.
A więc moja rada jest taka, trochę więcej skupienia na partnerze, partnerce, trochę mniej pracy, no i trochę więcej luzu. Myślę, że wtedy uda Ci się zbudować coś stałego. Tego Ci oczywiście życzę. Ślicznie dziękuję wszystkim, którzy wybrali grupę numer 2 za uwagę. A teraz grupa numer 3. Karty, pokażcie mi proszę, dlaczego osoby, które wybrały grupę numer 3, nie potrafią, nie mogą zbudować stałej relacji, stałego związku. Jaka może być przyczyna? Pokażcie mi karty, proszę. Dlaczego osoby, które wybrały grupę numer 3, nie potrafią <clears throat> zbudować stałego związku, stałej relacji? Czwórka monet, siódemka buław oraz gwiazda. Moim zdaniem ciężko jest Ci zbudować stały związek, stałą relację, ponieważ bardzo mocno skupiasz się na sferze finansowej. To znaczy albo jesteś bardzo skupiony, skupiona na pomnażaniu majątku i to w jakiś sposób źle wpływa na Twoje relacje, w sensie możesz być po prostu pracoholikiem i na tym się bardzo skupiać, albo przy wyborze partnera, partnerki kierujesz się stanem posiadania. Takie mam wrażenie. Kolejna rzecz, która mi się tutaj pokazuje, to to, że być może zbyt mocno przejmujesz się tym, co mówi otoczenie. To znaczy, podoba Ci się jakaś osoba, a Twoje otoczenie mówi, że nie, to nie jest kandydat, kandydatka dla Ciebie. I Ty jakby pod tą presją stwierdzasz, że może oni faktycznie mają rację. I zamiast słuchać głosu własnego serca, zamiast pójść za tym, co podpowiada Ci intuicja, Ty kierujesz się tym, co mówi otoczenie. A być może w ten sposób sprzed nosa po prostu ucieka Ci ktoś, z kim naprawdę byłbyś, byłabyś szczęśliwy, szczęśliwa.
Kolejna rzecz, która mi się tutaj nasuwa, to to, że być może osoby, które spotykasz na swojej drodze, nie spełniają jakiegoś Twojego wyobrażenia. To znaczy, Ty masz w głowie obraz, marzenie, jak powinien wyglądać, powinna wyglądać, jaki powinien być, jaka powinna być osoba, z którą chcesz się związać. I jeśli osoby, które spotykasz na Twojej drodze, nie odpowiadają temu marzeniu, nie odpowiadają temu schematowi, który jakby sobie tutaj wymyśliłeś, wymyśliłaś, to z automatu je po prostu przekreślasz. A być może właśnie z taką osobą, która zupełnie odbiega od Twoich wyobrażeń, mogłabyś związać się na stałe i to naprawdę mogłaby być taka miłość prawdziwa i mogłoby być to dla Ciebie spełnienie marzeń, tylko zrealizowane w trochę inny sposób. W sensie osoba ta odbiegałaby od Twoich marzeń, ale tak naprawdę byłaby spełnieniem tych marzeń. Mam też wrażenie, że możesz mieć poblokowane czakry, to znaczy nasuwa mi się, że może to być czakra serca lub <clears throat> czakra splotu słonecznego, więc aby pomóc Ci właśnie stworzyć stały związek, myślę, że dobrze byłoby te czakry odblokować. I myślę, że do tego dobre byłoby zaczęcie, abyś zaczęła medytować lub też joga mogłaby w tym kierunku pomóc. Ślicznie dziękuję wszystkim, którzy wybrali grupę numer 3 za uwagę. A ja przechodzę do grupy numer 4. Dlaczego osoby, które wybrały grupę numer 4, nie potrafią zbudować stałej relacji, stałego związku? Jaka jest przyczyna? Dlaczego osoby, które wybrały grupę numer 4, nie potrafią stworzyć stałego związku, stałej relacji? Karty pokażcie mi proszę. Jaka jest tego przyczyna?
Czwórka monet, królowa kielichów i dziesiątka kielichów. Myślę, że jesteś osobą, która nie lubi, kiedy partner, partnerka nie potrafi okazywać uczuć. To znaczy nie lubisz osób, które są w jakiś sposób lekko zamknięte, ponieważ ty łakniesz tych uczuć, łakniesz, by ktoś cię przytulał, by czuć tą bliskość. Pragniesz, by partner, partnerka na każdym kroku okazywał ci, okazywała swoje uczucia, czułość. I mam też wrażenie, że jesteś taką osobą, która bardzo szybko się angażuje w relacje. To znaczy, wydaje mi się, że jak tylko kogoś poznasz, to jest to dla ciebie od razu potencjalny kandydat, potencjalna kandydatka na męża, na żonę. I być może w ten sposób odstraszasz trochę tą drugą osobę. Myślę bowiem, że Tobie już zależy bardzo na tym, żeby zbudować, stworzyć rodzinę, aby właśnie wziąć ślub, mieć dzieci. I gdy tylko zaczynasz jakąś nową relację, to jest to dla Ciebie sygnał, że to powinno doprowadzić właśnie do małżeństwa, a osoby, które poznajesz, być może nie są jeszcze na to gotowe. Więc może warto byłoby pozwolić tej znajomości samej w jakiś sposób ewoluować, wyhamować trochę i dać się temu rozwinąć w swoim tempie. Nie traktować każdego nowo poznanego faceta, każdej nowo poznanej kobiety jako potencjalnego męża, potencjalną żonę, tylko Pozwolić sobie na to, by ta relacja potrwała trochę dłużej, by to pomału się rozkręcało i pozwolić też tej osobie na okazanie uczuć, ponieważ niektórzy nie potrafią od razu się otworzyć, tylko to okazywanie uczuć jest po prostu takim stopniowym procesem. Tak więc takie przesłanie, które mi się tutaj ciśnie, to wyhamuj i daj czas. Niech to wszystko w naturalny sposób się rozwija. Ślicznie dziękuję grupie numer 4 za uwagę. A ja przechodzę do grupy numer 5. Dlaczego osoby, które wybrały grupę numer 5, nie potrafią zbudować stałej relacji, stałego związku? Jaki jest powód tego, że osoby, które wybrały grupę numer 5, nie potrafią zbudować stałego związku? Karty pokażcie mi proszę. Dlaczego osoby, które wybrały grupę numer 5, nie potrafią zbudować stałej relacji? Kapłan, głupiec i dwójka mieczy. Pierwsza rzecz, która mi się nasuwa, to to, że być może, abyś mógł, mogła zbudować stały związek, potrzebna jest Ci osoba dojrzała. Osoba, która przeżyła już coś w życiu, osoba, która ma jakieś życiowe doświadczenie. A Ty trafiasz na osoby raczej nie do końca dojrzałe, osoby, które raczej bawią się relacjami, niekoniecznie zależy im na czymś stałym. Być może Ty po prostu jesteś osobą o tak bogatym bagażu doświadczeń, że nie potrafisz tego odciąć i nie potrafisz działać spontanicznie. Być może też umoralniasz w jakiś sposób partnera, stąd też biorą się jakieś kłótnie i potem związki się po prostu rozpadają.
Być może jesteś zbyt poważny, poważna, a słowo zabawa, luz po prostu dla Ciebie nie istnieje. Możliwe też, że jesteś tradycjonalistą, tradycjonalistką i żyjesz w takim... Żyjesz zgodnie z jakimś swoim kodeksem moralnym i oczekujesz od związku tego, że po jakiejś tam chwili poznania po prostu wszystko przerodzi się w małżeństwo, że zalegalizujecie swój związek. A może osoby, które spotykasz na swojej drodze, niekoniecznie chcą od razu się tak bardzo angażować. To znaczy zależy im na stałym związku, ale nie od razu chcą to zapieczętować w urzędzie czy w kościele. Myślę też, że masz w sobie taki olbrzymi lęk przed jakimkolwiek zmianą. To znaczy myślę, że warto byłoby troszeczkę wyluzować, być może troszkę poluzować ten swój kodeks moralny, te swoje zasady, którymi żyjesz. I warto byłoby wpuścić właśnie do swojego życia odrobinę radości, takiej dziecięcej. Warto byłoby czasami być lekko spontanicznym, spontaniczną. I wtedy myślę, że jest duża szansa na to, żeby w końcu stworzyć jakąś stałą relację. Ślicznie dziękuję wszystkim, którzy wybrali grupę numer 5 za uwagę. Bardzo dziękuję wszystkim osobom za subskrypcję, za łapki w górę, za komentarze i oczywiście proszę o kolejne. Do usłyszenia.